W odróżnieniu od iPhone'a, Samsungi flagowe z serii Galaxy od początku były w sprzedaży w Polsce i to w normalnej sprzedaży poza abonamentem, więc Samsung Galaxy S1 1999 zł. Samsung Galaxy S2 2299 zł. Samsung Galaxy S3 2799 zł. Samsung Galaxy S4 2899 zł. Samsung Galaxy S5 2999 zł. Samsung Galaxy S6 2999 zł. Samsung Galaxy S6 Edge 3599 zł. Samsung Galaxy S7 3199 zł. Samsung Galaxy S7 Edge 3599 zł. Samsung Galaxy S8 3499, Samsung Galaxy S8 Plus 3999, Samsung Galaxy S9 3599, Samsung Galaxy S9 Plus 3999, Samsung Galaxy S10 3949, Samsung Galaxy S10 Plus 4399, Samsung Galaxy S20 Plus 4399, Samsung Galaxy S20 Ultra 5999, Samsung Galaxy S21 Plus 4799, Samsung Galaxy S21 Ultra 5749 zł. Samsung Galaxy S22 Plus 4999, Samsung Galaxy S22 Ultra 5899, Samsung Galaxy S23 Plus 5799, Samsung Galaxy S23 Ultra 6799. A jeśli chodzi o telefony składane od Samsunga, to Samsung Galaxy Z Flip pierwszej generacji 6600. Samsung Galaxy Z Flip 3 4799, Samsung Galaxy Z Flip 4 5149. A jeśli chodzi o Samsung Galaxy Z Fold, czyli te też składane, ale większe, to Samsung Galaxy Z Fold 1 8999 zł. Samsung Galaxy Z Fold 2 8799 zł. Samsung Galaxy Z Fold 3 8299 zł. Samsung Galaxy Z Fold 4 8399 zł. Telefony składane od Samsunga to jeden z nielicznych przypadków w świecie nowoczesnych smartfonów, gdzie cena kolejnych modeli jest trochę tańsza niż tych poprzednich.